Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Zanim przejdziemy już do rysowania mojego projektu, który przygotowałem na dzisiaj, chciałem Państwa poinformować o moim nowym kanale na YouTube. Ponieważ założyłem nowy kanał, na którym testuję różne rzeczy i nazywa się on Adam Testuje. Więc link znajdziecie w opisie filmu, a ja już zabieramy się już do rysowania. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku jutro. Pa, pa!